Clang, go the chains, someone's out to find you. Cling, clang, go the chains, the warden's right behind you. Quick now, the seeking chains, approach with their sure spray. Don't stop, flee the chains, your last chance to escape.
Witam wszystkich z tej strony Tula, a my jesteśmy w kolejnym odcinku z Amnezji. Tak, i skończyliśmy ostatnio tutaj. A właśnie, mieliśmy iść do tamtego pokoju. Wywaliłam tą szybę. No, żebyśmy tylko nie spadli. Jak spadniemy, to będzie... Jezu, co się dzieje? Nie, co? Boże, idź, idź. Szybko. Skacz tu. Oh. Dobra. I co tutaj jest? A, to jest znowu to. Mhm. Dobra. Co to jest? A nie, myślałam, że to można zabrać, ale nie można. Tutaj chyba nic nie ma. To idziemy tu. Ile mam? 11. Dobra, to zaświećmy. Tego się nie da. Nic tu się nie da. Jakieś krzesiwo, coś. Notatka. Silnik windy, instrukcja, właśnie. Użyj silnika parowego, żeby podnieść ciśnienie w kotle, zanim uruchomisz całą maszynerię. Za pomocą dźwigni możesz dokładnie wyregulować wysokość ciśnienia. Wskaźniki na kotle powinny pokazywać 8 w górę i 8 w dół. Upewnij się, że mechanizm działa według tego schematu. Punkt potrójny, czterofazowa amplituda i pełny cykl przepływu okrężnego. Aha. Tą notatkę to będziemy mieć, co nie? O, to możemy zabrać. To jak coś, to będziemy na to patrzeć. Dźwignia, dobra. Już cię schizuję. To chodź na chwilę tutaj. Dobra. Tu już chyba więcej nic nie ma tu.
O! Miło. Krzesiwo nam się zawsze przyda. Nie. A tu już jest zawalone. Dobra. A spójrzmy na zadania. Znajdź jakiś inny sposób na otwarcie schowka w pokoju gościnnym. Jakiego schowka? No tu już nie ma nic. Coś chyba powinnam jakiś znaleźć. Jakiś, nie wiem, kluczyk czy coś. No nie. Tu już nic nie ma. O, jest jeszcze trochę oliwy. Okej. Tutaj. Tutaj też nic nie ma. To kurczę. No słuchajcie, tutaj nic więcej nie ma. No nie. Nie, tędy nie przejdziemy. No ja tutaj nic więcej nie widzę. Nie! Znowu! Nie! Trzymaj się! Dobra. Mam nadzieję, że tutaj nie będę musiała wracać i że po prostu, że nie ominęłam czegoś. Dobra. <clears throat> Jesteśmy. Czy ja tutaj byłam? Chyba tak. Zwierzęcy eksperyment. Dobra. No ale tutaj nic nie jest. Boże, to nie, jednak tu nie byłam.
Let's see what you have to offer.
Boże, eksperymenty na biednych zwierzętach.
Ah, what a mess. I should have sharpened the saw, but I can sense it.
Nie da się tego.
It's definitely there.
Tu? To się też nie da. Czemu się tego nie da rozwalić? Nie, nie da się, dobra.
Okej. Coś jest? Nie. Może biedne psy. O, mamy krzesiwo. Dobra. A tutaj? <gasps> Jezus Maria. Jak się wystraszyłam. Boże, kości. To nic nie ma. O, notatka. Granice. Nie wiem, co to jest. Anatomii? Anatomii może, nie? Chyba tutaj nic więcej nie ma. No, chyba nie. To idziemy dalej. No to już jest zawalone. Kurczę. Dalej to mam? No dalej. Tutaj chyba wszędzie byłam, co? No tak. Tak, tutaj też byłam, bo pamiętam tą graciarnię. Dobra. Wychodzimy. Okej. Pokój gościnny. Czy ja nie znalazłam jakiegoś łomu? Muszę kurczę zobaczyć. Czemu ta szuflada wypadła? Nie, nie tutaj. Tego też nie chcę. To chcę. Łom. Właśnie, może tym łomem się dało. Choć były te drzwi. No to była ta sypialnia.
Nie. Nic tu nie ma nigdzie? Już? Nie, bo przecież ja tutaj byłam. To chyba były te drzwi, co? Mhm. Spróbujmy. A? No i? Jest. Dobra.
The key. Please, let it be here.
Klucz. Jakiś klucz musimy tu znaleźć. Okej. Jakaś szafa? Zamkniemy. Jest tu coś? Nie ma. Notatka.
4th of July, 1839.
Dziennik Daniela.
It's done!
Objawienia.
The orb is assembled. I was awakened by an exhausting nightmare. Shaking the ancient stone relic now rests on my table. It's a
Dobra. Nie ma tu nic, tu też nic. Jezu, co? Szukaj kryjówki. No, w szafie jest. Zamykaj te drzwi. Daniel. Boże. Nie. Co to jest? Co to tu przyszło? Czuję się jak w Outlaście. W tych szafkach się też chowałam. Boże, on mi teraz te drzwi tu otworzy. Poszedł. No. Nie, to jest jakiś zwierzak. Poszedł? Poszedł. Dobra. Nie ma go. <clears throat> Spójrzmy na zadanie. W pokoju gościnnym ukryto ważny klucz. No to gdzie ten klucz? Już tu nic nie ma. Coś gdzieś pamiętam właśnie.
Oh, thank God, there it is. I guess it is a good place to hide it then.
Bierz ten klucz. O. Nie, spadło. Ej no. Bierz ten klucz, no. Klucz do maszynowni. Dobra. Nie ma nikogo? Chyba nie. To chyba możemy stąd iść. Ach, masakra.
Co to? Nie, nie biorę tego w ogóle. Idę stąd. Okej. Tak, co to było? Na dół. No nie wiem, czy ja chcę tu iść. Czy ja tu byłam? Co to jest? Magazyn. Nie. <laughs> Nie idę do magazynu. Jeszcze idę zobaczę, co tam jest. Znaczy ja wiem, że ja będę musiała iść do tego magazynu, ale coś mi świta, że tam nie jest przyjemnie.
Don't forget your bag, Daniel.
I won't, Herbert.
There is no shame in using a parasol in the desert. As it happens, it's imperative to your survival.
But it looks ridiculous.
The shade will hurt much less than dying, I assure you.
Mhm. Jeszcze idę tu zobaczyć, bo tu chyba jeszcze nie byliśmy, co nie? Okej. Okay.
You have an ascending room.
Znowu
Will it take us to the inner sanctum?
sanktuarium.
It will definitely take care of the vertical part of our journey. So, you have ridden an elevator before?
Yes, the Colosseum at Regent's Park has one.
Ta winda jest, co nie?
It takes you to the gallery where you can view the panorama.
Good. This ride might be a little longer, and in the other direction.
Winda nie działa. No i z tego co pamiętam, to żeby naprawić tą windę, to muszę jednak iść do tego magazynu. Tutaj? Co tu jest? Maszynownia. Zamknięte. <laughs> Czyli muszę iść do magazynu niestety. No to trudno, no muszę iść. Nie da się tego <laughs> uniknąć niestety. Bo stamtąd to ja przyszłam, no nie? Tam z dołu, no. Dobra, idę. Trudno. <laughs> Coś mi się to wcale nie podoba. Strach się bać.
Mhm. No, widno to. Bardzo. Krzesiwo. Dobra, co tam na was grolili? Ciemność w magazynie jest dziwna i nienaturalna. Uruchom silnik, to napędza maszynerię windy. Dobra. No faktycznie, że to ciemno jak... Czekajcie, może coś tu sobie zapalimy. Chociaż trochę. Dobra, zgaś to. No, od razu lepiej. Coś jest? Nie. To nic, przyszliśmy stamtąd. No to może po kolei, co? Kurczę. <laughs> Dlaczego tu jest tak ciemno? Boję się. Wiem, że coś z tymi beczkami się robiło. Boże, tu też ciemno jak... No nie za wiele to pomogło. Może tylko 9 mi zostało. Boże, otwarte drzwi. Tu zamknięte. Boże, ile tych drzwi tutaj jest. Dobra, przyszliśmy stąd, nie? No to może chodźmy tu najpierw po kolei. Halo?
It's cold. It's so cold.
Mieszanka wybuchowa, która pozwoli ci oczyścić odpływ. Kazałem umieścić dwie duże kadzi w pomieszczeniu z odczynnikami. Gdy będziesz gotowy działać, wystarczy, że wymieszasz oba płyny. Spoko. W ogóle to wiecie co, ile ja mam tej oliwy? Lepiej sobie napełnię. Dobra. Kurczę, i tak tu jest ciemno, no.
Czekajcie, to? Nie. Czy to się da? O nie, bo to nie jest podświetlone, okej. Dobra. Czyli to zamykamy. Tu już byliśmy. Boję się iść w te otwarte drzwi, powiem wam. To nic dobrego nie wróży. Chyba. Halo? Tego się nie da. Jest krzesiwo. O, jest jeszcze jedno, super. Tego nigdy za dużo. Jakaś skrzynka. Gdzieś jakby mi tu migło. Albo miałam sizę? Możliwe. O, jest jeszcze jedno. Dobra. To chyba wszystko. Okej. No to teraz tu. O, tu się świeci. No nie wiem, czy to dobrze. Czy tu nie ma? O, jest tu. O. Fragment świdra, widzicie? Tu krzesiwo. Super. Nie, nic nie ma. Nie. Dobra. Fuck, co? Czekajcie, tu sobie tak zapalimy. Tak, tu się właśnie z tym coś robiło, nie? Zawór zardzewiał, nie da się go ruszyć, tylko że... Słój chemiczny. Fragment świdra. Nie wiem, czy to się tak da? Najpierw poskładaj świdra. Dobra. Nie ma tak łatwo. Nie wiem, tu już byłam wszędzie? Tu też? Nie, widzicie? Możesz ze sobą łączyć, przyciągnij jeden przedmiot na drugi, a może coś z tego wyjdzie.
Okej. To czyli rozumiem, że już to mam, tak? Najpierw musisz znaleźć wszystkie części. No to jednak nie mam wszystkich części, okej. To i tak będę musiała to robić. To co, to tu już chyba nic nie ma, co nie? Tutaj byłam, nie? Tak. To nic, idziemy tu. Ale to jest dopiero pierwsze, a tu też było ileś tych. Co się dzieje? To idziemy teraz tu. Kurczę. Fuck, co?
Please, let me go. I won't tell anyone, I swear. I just <laughs> want to go home. No! Get away from me! Leave me alone!
To nic dobrego nie wróży. Boże, co tam jest? Boję się tam iść. Krew. Ani drgnie. To co jest? No, krzesiwo. Nie to chciałam. Chciałam zobaczyć zadanie. Boże, zadanie chciałam zobaczyć. Gruz powstały po zawale blokuje drogę do magazynu. Spróbuj się przez niego przedostać. Tak, i tutaj właśnie coś trzeba było wybuchowego, no nie? Zrobić. Tak. Okej. To teraz jeszcze tutaj, nie? Boże, jak to ciemno. Halo? Jest tu ktoś? Czekajcie. To co, ja tego nie mogę zapalić? Dobra, bierzemy krzesiwo. O, to jest chyba do tego świdru. Fuck, co się dzieje? Kucaj. <gasps> Jezus. Nie. Nie patrz długo na przeciwnika. Dobra, nie patrzymy.
Nie bój się, nie patrzymy na przeciwnika. Boże. Co teraz? Nie da się tu czegoś zaświecić? Czemu tego się tu nie da? Masakra, ani żadnej świeczki, nic tu nie ma. Co to? Dobra, nic już tu więcej nie ma. Zobaczmy, bo chyba już mam ten świder, co? Tak. O, świderek stolarski. I to teraz chyba do tych beczek, co nie? Tak coś mi się wydaje. Zobaczmy. Tak, to będzie trzeba zrobić taką mieszankę wybuchową, chyba tak. Dobra, ale wiecie co? Ja myślę, że tutaj sobie skończymy. Na razie mi wystarczy. Tam łażą jakieś stwory, ja się boję na razie wychodzić. Także <laughs> myślę, że dalej pójdziemy już sobie w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten Wam się podobał. Dziękuję za jego obejrzenie i do zobaczenia w kolejnej amnezji. Pa, pa!